Jest 18:30, Jarosław Lewandowski, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie zbliżeń. Na początek tematy dnia. Czy prezydent Bydgoszczy naruszył dyscyplinę finansów publicznych? Chodzi o nagrody dla urzędników.
Urzędnicy wielokrotnie wykonują ciężką pracę i tutaj tego nie kwestionujemy, ale tam pojawiają się kategorie jak zastępcy prezydenta, skarbnik, sekretarz.
W tej sprawie zostało wszczęte postępowanie. Choć w regionie ciągle dużo zakażeń, to w szpitalach nie brakuje miejsc dla pacjentów covidowych.
Część pacjentów jest wypisywana z izolacji, bo już zakończył się ich termin pobytu w oddziale.
Od 15 lutego wejdą w życie nowe przepisy dotyczące także kwarantanny.
W rejestrze SLA uwidoczniona jest jedynie część absencji chorobowej wynikającej z trwającej pandemii.
Ponad 20 milionów zwolnień wystawili w Polsce lekarze. Zakład Ubezpieczeń Społecznych podsumował także sytuację w regionie. Jest postępowanie wyjaśniające w sprawie naruszenia dyscypliny finansów publicznych przez Rafała Bruskiego. Chodzi o nagrody dla pracowników Urzędu Miasta w Bydgoszczy. Rafał Bruski tłumaczy, że dodatek specjalny m.in. dla wiceprezydentów wynikał z okresowego zwiększenia obowiązków służbowych.
5 milionów złotych tyle na nagrody i premie dla pracowników Urzędu Miasta Bydgoszczy wydano w 2021 roku. Najwyższe premie, bo łącznie ponad 780 tysięcy złotych, otrzymali pracownicy Wydziału Organizacyjno-Administracyjnego. Kwestią dodatków dla urzędników zajął się przewodniczący Klubu Radnych PiS.
Oczywiście należy rozróżnić, bo urzędnicy wielokrotnie wykonują ciężką pracę i tutaj tego nie kwestionujemy, ale tam pojawiają się kategorie jak zastępcy prezydenta, skarbnik, sekretarz. Te osoby wielokrotnie podnoszą, że nie ma przecież żadnych środków w budżecie, że są środki uszczuplone. No a z drugiej strony tutaj są w tym wykazie wymienieni.
Zastępcy prezydenta Bydgoszczy otrzymali łącznie nagrody w wysokości ponad 22 tysięcy złotych, natomiast sekretarz i skarbnik miasta 14 tysięcy złotych. W odpowiedzi na interpelację radnego Jarosława Wenderlicha prezydent Bydgoszczy potwierdza także, że Rzecznik Dyscypliny Finansów Publicznych prowadzi postępowanie dotyczące wypłaconych dodatków w Urzędzie Miasta.
Zdaniem rzecznika suma nagród jubileuszowych w latach 2019-2020 miała być zawyżona o ponad 110 tysięcy złotych. Z kolei w latach 2018-2020 prezydent miasta miał zaciągnąć zobowiązanie w wysokości 285 tysięcy złotych na dodatki specjalne dla pracowników urzędu, które zostały wypłacone bez określenia dodatkowych zadań. W obszernym wyjaśnieniu do Rzecznika Dyscypliny Finansów Publicznych Rafał Bruski pisze m.in.
Wymienione osoby wykonują szereg dodatkowych zadań wykraczających poza ich podstawowy zakres. Są to pracownicy, którzy na polecenie prezydenta miasta wielokrotnie nie tylko reprezentują urząd, ale przede wszystkim w zastępstwie prezydenta miasta przejmują jego obowiązki podczas spotkań, narad, uroczystości.
Na poprzedniej sesji Rady Miasta przewodniczący Klubu Radnych PiS wnioskował o poszerzenie porządku obrad o informację prezydenta dotyczącą postępowania prowadzonego przez Rzecznika Dyscypliny Finansów Publicznych. Jednak wniosek nie zyskał akceptacji większości radnych. Bydgoszcz, Błażej Karczmarczyk.
O opinię o nagrodach, a także premiach dla pracowników Urzędu Miasta Bydgoszczy zapytaliśmy radnych wszystkich klubów.
Moje zdanie jest takie, że po prostu raz, że po prostu wiceprezydenci nie są za bardzo mocno wynagradzani. A pracę, jaką robią, no to prawie praktycznie od rana do wieczora. Pracują na rzecz miasta, starają się jak najlepiej.
Pensje Urzędu Miasta, prezydenta i zastępców prezydenta po prostu są tak niskie, że te nagrody, które jednorazowo pan prezydent przyznał, to po prostu to nie są wielkie pieniądze dla budżetu miasta i dla mieszkańców.
Mamy również trudną sytuację kadrową. Proszę zobaczyć, w jaki sposób w tej chwili rotują pracownicy. W związku z tym wydaje mi się, że w obecnej sytuacji podwyżki dla pracowników, a także premie są wyrazem uznania, ale także pozwalają zachować specjalistów, którzy, no umówmy się, w Urzędzie Miasta nie są nagradzani tak jak na wolnym rynku.
Żyjemy w czasach bardzo trudnych, na wszystko brakuje środków, co pan prezydent na każdej sesji przypomina, o tym mówi, tak, zwalając oczywiście winę na urzędujący rząd, a sam tak te pieniądze lekką ręką wydaje. Ja nie jestem przeciwnikiem nagradzania ludzi, tylko że trzeba tutaj pamiętać, że mamy pandemię, co wpłynęło na dochody miasta, na dochody przedsiębiorstw, na podatki, praktycznie na wszystko.
Ponad 31 tysięcy nowych zakażeń koronawirusem w kraju to najnowsze dane z Ministerstwa Zdrowia. W ciągu ostatniej doby zmarły w Polsce 333 osoby z COVID-19, w regionie 12. W Kujawsko-Pomorskim odnotowano ponad 3200 nowych zakażeń. To trzeci najwyższy wynik w kraju.
Piątek był ostatnim dniem tzw. kwarantanny z kontaktu. Od 11 lutego osoby, które miały kontakt z osobą zakażoną koronawirusem, nie muszą pozostawać w domu, ale proszone są o monitorowanie swojego stanu zdrowia i w razie pojawienia się objawów zakażenia o wykonanie testu na obecność koronawirusa. To jednak nie koniec zmian. Od najbliższego wtorku izolacja związana z otrzymaniem pozytywnego wyniku testu na obecność koronawirusa będzie trwała nie 10, a 7 dni.
Po drugie, również od 15 lutego będziemy mieli naliczaną kwarantannę dla współdomowników wyłącznie w okresie izolacji członka rodziny. Czyli nie będzie takiej sytuacji, że jeżeli ktoś jest izolowany, a współdomownik przebywa z nim na kwarantannie, to ta kwarantanna jeszcze dodatkowo po zakończeniu izolacji współdomownika jest naliczana w tej chwili w wysokości 7 dni.
Według ministra zdrowia wprowadzone przez resort zmiany wynikają z tego, że apogeum piątej fali prawdopodobnie jest już za nami, a przebieg zakażenia wariantem Omikron jest łagodniejszy. Obecnie sytuacja w kujawsko-pomorskich szpitalach jest stabilna. Na ponad 1500 dostępnych łóżek covidowych wolnych jest ponad 1000. Niewykorzystana jest także ponad połowa respiratorów. Dlatego część łóżek stopniowo wraca do systemu, by służyć pacjentom z innymi schorzeniami.
Liczba pacjentów covidowych jest stabilna, więc na te 135, które jest decyzją wojewody, możemy swobodnie powiedzieć, że część można zmniejszyć, dzięki czemu personel można przesunąć dla pacjentów niecovidowych i zacząć ich przyjmować zgodnie ze statutem szpitala, czyli żeby udzielać pomocy wszystkim pacjentom.
Nie zmienia to jednak faktu, że Kujawsko-Pomorskie wciąż jest w pierwszej trójce na liście województw z najwyższą dzienną liczbą nowych zakażeń.
Ponad 20 milionów zwolnień. Zakład Ubezpieczeń Społecznych podał liczbę wystawionych przez lekarzy dokumentów poświadczających czasową niezdolność do pracy. Z danych wynika, że w 2021 roku Polacy chorowali rzadziej niż rok wcześniej.
Ponad milion zwolnień lekarskich wystawili mieszkańcom Kujaw i Pomorza medycy w 2021 roku. To o ponad 52 tysiące mniej niż w roku poprzednim. Natomiast w całym kraju wystawiono ich ponad 20,5 miliona. To o blisko 1,3% mniej niż w roku 2020. Przynajmniej jedno zwolnienie otrzymało w ubiegłym roku 6,5 miliona osób.
Jeżeli chodzi o zwolnienia lekarskie w związku z epidemią koronawirusa, to w rejestrze SLA uwidoczniona jest jedynie część absencji chorobowej wynikającej z trwającej pandemii, a wynika to z faktu, że usprawiedliwieniem nieobecności w pracy oraz podstawą wypłaty zasiłków jest również decyzja o nałożeniu kwarantanny i izolacji.
Dlatego w ubiegłym roku w kraju zarejestrowano jedynie ponad 528 tysięcy zwolnień z powodu COVID-19. W regionie wystawiono ich niecałe 30 tysięcy.
Podstawą do takiego zwolnienia były także powikłania po przebytym zakażeniu SARS-CoV-2 oraz potrzeba rehabilitacji pokowidowej. Jednak powodów niezdolności do wykonywania pracy jest dużo więcej.
W ubiegłym roku lekarze najczęściej wystawiali zwolnienia lekarskie na choroby związane z ciążą, porodem i połogiem, choroby układu mięśniowo-szkieletowego, urazy i zatrucia, choroby układu oddechowego czy zaburzenia psychiczne i zaburzenia zachowania.
W regionie przeciętna długość zwolnienia to 11 dni, przy czym według danych ZUS więcej czasu na chorobowym spędziły kobiety. Z kolei łączna liczba dni, jaką spędzili mieszkańcy województwa na zwolnieniu lekarskim w 2021 roku, to niemal 13 milionów. W skali całego kraju to blisko 240 milionów dni. I mimo iż liczba ta wydaje się być ogromna, to i tak jest to spadek o ponad 6% w stosunku do roku 2020. Bydgoszcz, Monika Komisarek.
To jest główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze dzisiaj w programie. Coraz więcej kobiet wstępuje do wojska. W 8. Kujawsko-Pomorskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej stanowią już blisko 25% formacji. Ochotnicy strażacy w Dusocinie otrzymali nowy wóz strażacki. W regionie w tym roku ma być ich jeszcze ponad 20. Powiat inowrocławski laureatem ogólnopolskiego rankingu gmin i powiatów 2021. Samorząd zajął 7. miejsce w Polsce w kategorii powiaty powyżej 120 tysięcy mieszkańców. W ogólnopolskim rankingu, który zorganizował Związek Powiatów Polskich, nagrodzono najlepsze, najbardziej rozwojowe samorządy. Eksperci przyznawali punkty w ramach kryteriów ujętych w 10 grupach tematycznych, takich jak działania proinwestycyjne i prorozwojowe, rozwiązania poprawiające jakość obsługi mieszkańca, promocja rozwiązań z zakresu ochrony zdrowia i pomocy społecznej, promocja rozwiązań ekoenergetycznych i proekologicznych. Oceniano także rozwój społeczeństwa informacyjnego i społeczeństwa obywatelskiego, współpracę krajową i międzynarodową oraz działania promocyjne. O kolejności na liście wyróżnionych decydowały wyniki osiągane przez dany samorząd w poszczególnych dziedzinach. Ranking był aktualizowany na bieżąco przez ekspertów konkursu w trybie online i trwał przez cały rok. Rośnie liczba żołnierzy kobiet w szeregach Wojsk Obrony Terytorialnej, bo w obliczu stojących wyzwań nie płeć ma znaczenie, a posiadane umiejętności i kompetencje.
Zdecydowane i ambitne, nie boją się sięgać po to, o czym marzą, znają swoją wartość i wiedzą, na co je stać. Takie są kobiety XXI wieku. Przełamują stereotypy, a jednym z nich jest wojsko, do którego wstępuje coraz więcej kobiet, także w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej.
Wojska Obrony Terytorialnej umożliwiają kobietom służbę, na którą wcześniej nie mogły sobie w większości pozwolić ze względu na pracę zawodową, na obowiązki rodzinne, na wychowywanie dzieci.
Teraz większość z tych kobiet łączy te właśnie trzy obszary.
A zatem idą konkretne statystyki. W 8. Kujawsko-Pomorskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej kobiety stanowią blisko 25% formacji spośród 2000 służących żołnierzy. Podobnie jest w pozostałych jednostkach w kraju. Kobiety w mundurze pną się po szczeblach do góry. O sobie opowiedziały w projekcie Morowe Dziewczyny.
Jak byłam mała, to się wszyscy ze mnie trochę tak śmiali, że ja taki mały chłopak jestem. Chodziłam po drzewach. Chyba gdzieś od początku czułam, że muszę robić coś fascynującego w życiu.
Pewnej decyzji trzeba w życiu dojrzeć. Ja dojrzałam po 30 roku życia. To jest to, co chciałabym robić. Chciałabym wspierać społeczeństwo.
Sama służba jest dla mnie czymś wyjątkowym. Mundur. Jestem pielęgniarką i prawnikiem. Oba te dwa zawody uprawiam.
Według dowódców WOT kobiety żołnierze są bardziej skoncentrowane na celach, dużą przy tym wagę przywiązują do relacji i są doskonałymi analitykami.
Jestem skłonna postawić znak równości pomiędzy żołnierzem kobietą a żołnierzem mężczyzną, bo to, czy się kobieta nadaje, czy mężczyzna, zależy tylko i wyłącznie od nastawienia, od tego, czy żołnierz chce dalej służyć.
Natalia Kurowska, TVP3 Bydgoszcz.
Uczennica Państwowego Zespołu Szkół Muzycznych w Bydgoszczy została przyjęta do Królewskiej Akademii w Londynie. To pierwszy taki przypadek w tej placówce nad Brdą. Aleksandra Korzeb uczy się na Wydziale Wokalnym od 4 lat. Największą radość sprawia jej wykonywanie arii operowych z epoki romantyzmu i pieśni o różnorodnej tematyce. Marzy o występach w operach i salach koncertowych na całym świecie. Po zdanych egzaminach Aleksandra Korzeb została wybrana spośród kilkuset kandydatów. Teraz będzie szlifować swój talent w Royal College of Music, jednej z najbardziej prestiżowych uczelni muzycznych na świecie. Według Joanny Derendy-Łukasik, dyrektor Bydgoskiej Szkoły Muzycznej, taki sukces uczennicy to ewenement na skalę światową. OSP w Dusocinie otrzymało nowy wóz strażacki. Pojazd będzie służył ochotnikom głównie przy zdarzeniach drogowych, ale jest także przystosowany do działań ogniowych. Wartość samochodu to ponad 1 000 000 złotych.
Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Z takim mottem w całej Polsce strażacy z Ochotniczych Straży Pożarnych ruszają do akcji. Także z jednostki w Dusocinie, którzy od dzisiaj będą mogli wyjechać do akcji nowym specjalistycznym wozem.
Mieliśmy 40-letniego stara, którym już ciężko się jeździło. No, warunki wiadomo coraz gorsze na drogach i sprzęt już nie dawał rady. Dlatego auto jest dla nas bardzo ważne.
Mamy na nim bardzo dużo sprzętu, głównie sprzętu do ratownictwa drogowego.
W ubiegłym roku na terenie Kujawsko-Pomorskiego strażacy interweniowali aż 33,5 tysiąca razy. W większości przypadków to właśnie ochotnicy jako pierwsi docierali na miejsce zdarzenia.
To wzmacnia bezpieczeństwo, mobilność. Strażacy mają lepsze narzędzia w swoich rękach. Oni z swojej strony oferują swój czas, swoje wyszkolenie, ale potrzebują narzędzi, którymi będą mogli ratować osoby potrzebujące.
Aby strażacy mogli dbać o bezpieczeństwo mieszkańców regionu, potrzebują nowoczesnego sprzętu. W 2021 roku ochotnicy z kujawsko-pomorskich jednostek otrzymali 15 nowych samochodów. W tym roku ma być ich jeszcze więcej.
W ostatnich latach w naszym regionie naprawdę tych nowych samochodów strażackich pojawiło się bardzo dużo. W tym roku to będzie znowu kolejnych 25 samochodów i tak naprawdę to jest inwestycja w bezpieczeństwo nas wszystkich.
Wóz strażacki dla OSP w Dusocinie kosztował ponad 1 000 000 złotych. Jego zakup był możliwy dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Otrzymaliśmy środki, które zadysponowaliśmy w budżecie gminy Grudziądz w kwocie 600 tysięcy. Pozostałą kwotę otrzymaliśmy bezpośrednio z rządu polskiego, od rządu polskiego oraz od sponsorów.
Michał Kosiak, TVP3 Bydgoszcz.
Zespół pałacowo-parkowy w Kruszynie, gdzie znajduje się szkoła podstawowa imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego, zwycięzcą konkursu Fundacji Most the Most. Do plebiscytu zgłoszono 34 zabytkowe obiekty. Po podpisaniu umowy z właścicielem zabytku fundacja przyzna dofinansowanie na jego rewaloryzację. Może ono wynieść 1 000 000 złotych.
Ten zabytkowy pałac zbudowano pod koniec XIX wieku. Mieści się w nim szkoła podstawowa i przedszkole. Obiekt cieszy się dużym uznaniem wśród mieszkańców gminy, dlatego zaangażowana lokalna społeczność zgłosiła budynek do konkursu pod hasłem Nasz zabytek, co okazało się strzałem w dziesiątkę, bo szkoła wygrała. Dzięki temu zyska nowe oblicze.
To, że to wyróżnienie nas spotkało, to nie tylko efekt tego, że mamy zabytek, że on jest wpisany, że jest absolutna przychylność władz gminy Sicienko i taka dbałość właśnie o zabytki, ale moim zdaniem przede wszystkim to wyjątkowe społeczne zaangażowanie.
Konkurs był, można powiedzieć, dwuetapowy i do tych 20 największych zabytków właśnie nasz zespół pałacowo-parkowy się zakwalifikował. Między innymi, z tego co wiemy, startowało tutaj pobliskie Ostromecko, Grudziądz.
Podczas trwającego 4 tygodnie naboru zainteresowani zgłaszali zabytkowe obiekty, których rewaloryzacja powinna być dofinansowana przez Fundację Most the Most, organizatora konkursu.
Ta szkoła zasługuje na ten remont, który był pierwotnie realizowany kilkadziesiąt lat temu. Nie był wykonany w sposób prawidłowy i gdybyśmy nie wzięli się za to zadanie, To z każdym kolejnym rokiem ten budynek podlegałby kolejnej dewastacji.
Przed mieszkańcami kolejne zadanie. 14 lutego rozpocznie się następny etap konkursu, w którym mieszkańcy regionu będą mogli zgłaszać do fundacji pomysły, w jaki sposób zwycięskie zabytki mogą być użytkowane. Głosowanie potrwa do 7 marca.
Dwudziestolatek z Torunia został aresztowany za kradzież aut w podtoruńskim Grębocinie. Kiedy policjanci weszli do mieszkania mężczyzny, ten schował się w szafie z ubraniami. Grozi mu teraz do 10 lat więzienia.
W nocy z 7 na 8 lutego sprawca próbował wykorzystać fakt tego, że pokrzywdzeni pozostawili w stacyjkach pojazdów właśnie kluczyki i próbował ukraść te pojazdy. Najpierw próbował wyjechać pojazdem marki Volkswagen Transporter, co mu się nie udało z nieznanych przyczyn, a za chwilę na posesji obok próbował ukraść Forda. Uderzył w ogrodzenie i dzięki temu nie odjechał. Tam również pokrzywdzeni pozostawili kluczyki właśnie w aucie. Dodatkowo włamał się jeszcze do Volkswagena, w którym pozostał laptop, którego właściciel pozostawił po prostu wewnątrz i skradł tego laptopa. Kiedy prokurator i sąd zaznajomił się z materiałami, które zgromadzili tutaj policyjni śledczy, zdecydował, że ten człowiek najbliższe 3 miesiące spędzi w policyjnym areszcie.
Czas na informacje sportowe. Artur Onacki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Pierwszy start na Igrzyskach Olimpijskich mają za sobą łyżwiarze z Torunia. Para taneczna Natalia Kaliszek i Maksym Spodyriew w pierwszej konkurencji tańcu rytmicznym zajęli 15. miejsce.
Staraliśmy się zrobić to, co mamy, czyli ze skupieniem każdy element wykonać poprawnie, tak jak to na treningach w Toruniu. Szlifowaliśmy wszystko technicznie do najwyższych poziomów. Wiadomo, gdzieś tam z tyłu głowy wiemy, gdzie moglibyśmy jeszcze polepszyć, ale jesteśmy naprawdę mega zadowoleni.
Program dowolny Polacy zaprezentują w noc z niedzieli na poniedziałek. Za nami druga odsłona Enea Bydgoszczy Triatlon pod dachem. Po raz kolejny na starcie stanęli zawodnicy, którzy na basenie Astoria i w jego okolicach przygotowują formę do sezonu letniego.
W rywalizacji wzięło udział 120 triatlonistów. Startujący zawodnicy mieli do pokonania 300 metrów pływania na basenie, 10 km na rowerze stacjonarnym oraz 3 km biegu po bulwarach przy Brdzie.
Pogoda, jak widać, dopisuje, rewelacyjne nastroje, z miesiąca na miesiąc tak naprawdę zawodnicy poprawiają swoje rezultaty, także tak naprawdę pokazuje to, że ta formuła cyklu imprez Pod dachem, miesiąc po miesiącu.
Zawody stanowią doskonałe przygotowanie do sezonu triatlonowego, który rozpoczyna się w maju. Uczestnictwo w nich daje szansę na sprawdzenie aktualnej formy oraz urozmaicenie treningu.
Wiadomo, no w takiej temperaturze cały triatlon na dworzu to problem zorganizować. Dlatego dobrze, że tu w Bydgoszczy mamy taki obiekt i można zorganizować tak dobrze, tak fajną imprezę.
Zwycięzcą zawodów został Jakub Rymera, który wyprzedził Jakuba Sawiełajca. Kolejna odsłona cyklu Enea Bydgoszcz Triatlon pod dachem 12 marca.
Więcej o sporcie w naszym serwisie o 21:40.
A u nas teraz czas na informacje o pogodzie.
Dzień dobry. Trwa walentynkowy weekend, a nas prócz zakochanych na pewno rozgrzewać będzie słońce, gdyż w pogodzie panowanie objął układ wyżowy, który gwarantuje nam właśnie bardzo pogodną i przyjemną aurę. Taka pogodna będzie nadchodząca noc w naszym regionie z delikatnym mrozem do -1, -2 stopni. No a jutro przez cały dzień to w całym regionie piękne słońce będzie królować na niebie. Będą pojawiały się tylko delikatne obłoki. Na termometrach 4-5 stopni, a zatem pogoda idealna na niedzielny spacer. Chociaż jutro musimy przygotować się na nieco silniejszy wiatr, który sprawi, że odczuwalna temperatura będzie nieco niższa. A ja zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody już za moment. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Teraz to wszystko. Kolejne nasze informacje o 21:30. Do zobaczenia.